Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry The Callisto Protocol. No i idziemy dalej, nie przedłużajmy, mieliśmy się wcisnąć w kolejną ciasną dziurę.
I made it to the tram. Contact me when you get to the checkpoint.
Okej, na pewno się z tobą skontaktuję, mój przyjacielu sympatyczny. O, jakiś ziomek tu jest, siema. <laughs> Śmiesznie by było, jakby tak dolfin wyskoczył i dał nura jednocześnie. Wyjdź ze stacji.
One last thing. There's a trap in there to keep inmates from sneaking out.
What, say what now?
Okej, nie wiem, czy miałem tędy się przedostać gdzieś. No ale idę dalej, nie? Zobaczymy. Piękne tekstury. Piękne. Mhm. No i co tu się dzieje? I co, nagle pięciu będzie? Nie ma. Okej, ale tu są skrzynki. Uczysz? Panocku! Rozumiem, że to jest ta pułapka. Okej. Aha. Nie jestem pewien, gdzie dalej mam iść. Okej. Najwidoczniej tędy. Udało się. Bez sensu budować pułapkę, przez którą ktoś może przejść. I generalnie nie musiałem jakoś specjalnie długo myśleć nad przejściem.
Elias, I made it. I'm at the checkpoint.
Okej. O, ładnie tutaj.
Now get to the window. Tell us what you see.
Widzę dużą planetę, panie kolego.
Oh, that's one hell of a view.
Yeah, you got the hell part right, bruv. It's a big storm blowing in. You don't want to get caught in the middle of that.
Yeah, I see it. I got eyes on the hangar, too.
Yeah, that's our ticket out of here.
Yeah, I ran plenty of jobs out of that place.
Feels like a lifetime ago.
We will get you back to that life. You just gotta stick to the plan. Which means you need to get your ass to the Habitat Dome.
Well, how the hell am I supposed to get there?
Look, no one said this would be easy, but trust, I got your back.
What is that supposed to mean?
Look, I used to work down there, collecting research, you might say. I made some recordings. The software I uploaded to your core will trigger them when you get close. Just follow them and you will get to the dome.
And then what?
I'll pick you up at the tram station. Easy peasy.
All right. I'll be in touch.
No, you won't.
Coś mi się kurde nie podoba.
You're going underground, man. No signal till you reach the dome.
Oh, that figures. Is there anything else you haven't told me?
Look, just get a move on, yeah? There should be a hatch nearby. And, good luck, Jacob.
Nie. A dobra, to otworzy się. Git. Okej. Dobra, nie podoba mi się to wcale, nie? Ale to tak wcale. No spoko, musisz przejść kanałami, tam jest pełno zombiaków, fajnie, fajnie, no tak, wspaniale. Już znamy to z Dying Lighta dwójki. Też takiej to bardzo ciekawej misji w kanałach. Później trzeba było biegać i skakać po żyrandolach. Kuźwa pół godziny. Kopuła mieszkalna. Mam nadzieję, że wszyscy byli w pracy, co tłumaczy dużo zarażonych gdzieś tam w innych miejscach, a w mieszkalnych myślę, że nikogo nie będzie. Z jakiegoś powodu mam wrażenie, że się bardzo, bardzo mocno mylę. Idźmy dalej. <laughs> Zobaczymy, co tu będzie. Okej. Popatrzcie, też takie schody jak ten. I tam mamy maszynę, warsztat. Mam wrażenie, że nie zdobyłem jeszcze wystarczająco pieniążka, żeby gdzieś tam tego móc użyć.
No, where is that recording?
To definitywnie nie jest to nagranie. Where is that recording? Nie, to jest ważniejsze. Selection Natural. Zwiększenie uszkodzeń od pocisków Magnum. Nie, ja najbardziej bym chciał o to, o to. Obrażenia wręcz. Tylko muszę sprzedać... O! O! Of course sprzedam. Hey, my friend. Poproszę to. Tak. Od razu, kurde. Mieczora ulepszamy. No co wy. Dobra, i teraz chciałbym zobaczyć. Okej. Ulepszenie obrażeń poziom drugi 2700. Skąd ja wezmę takie pieniądze? 120 i musiałbym je, no.
A wtedy bez zdrowia zostanę. Nie, nie stać mnie, niestety. Nawet jak sprzedam jedną tą amunicję, chociaż czekaj. Ej, w sumie 10 amunicji tak zostanie.
Unit online.
Myślę, że sobie z tym damy radę. Pyk, pyk, sprzedaj. 68, ok. I kup. Zwiększająca szybkość, tak poproszę.
UJC printing, the highest quality.
Highest quality.
Cycle complete.
Psycho complete? Nice. Nie, zawsze on się przygląda, ta broń w ogóle się nie zmienia. Dobra. Nie wiem. Jeżeli chodzi o prędkość machania, to wydaje mi się, że jest wolniej niż było. Ale mogę się mylić, mam nadzieję, że się mylę. Dobra, idźmy dalej. Jej, całkiem przyjemnie się robi. Lubimy takie szare, ponure miejsca, gdzie jest dość wilgotno, by unosiła się woda w powietrzu. Albo inne dziwne spaliny. Także wspaniale. Podoba nam się to, nie? Nieco tak. Oczyszczalnia. Też fajnie. Oczyszczmy swe dusze. Ktoś zaraz wyskoczy z podziemi pewnie. Co tu mamy? O, okej, raczej nie tędy. Tu też raczej nie.
HV21A finally got transferred to waste processing. But this place is a shell. Rumor has it though, there's a way out from here. Main line that comes off of Tank 6 goes all the way to the dome. That red pipe. It drains right down to it. I just need to follow it back.
Czerwona rura. Nie widzę czerwonej rury. O, jest czerwona rura. Okej. O, jaka rzecz. Nice, nawet nie wiedziałem. Wszedłem po prostu do czerwonej rury. <laughs> Nieważne. Konwerter energii, kredyty, pięknie. O, tu jest jeszcze jakaś rzecz. Ej, przyjacielu, mój miły. Czy to mogę otworzyć? Nie, nie mogę. Definitywnie nie mogę.
W idealnym stanie. Pięknie. Dobra, idźmy tędy jak tak. Podejrzewam, że właśnie to musimy zrobić. Let's go, let's go. Czerwona rura. Welcome again. O, o.
What was that?
Nie wiem, była zakrwawiona szmata. Nie wiem, czy zauważyłeś. Miałeś ją pod nosem. A tu mamy jakieś pajęczyny. A to wygląda jak miejsce z bossem. I masą brudu. Coś tu zaraz wyskoczy. No właśnie, mówiłem. Okej. Nie mogłem na niego nastąpić. To bez sensu, ale no dobra, niech będzie. Tu nie ma czerwonej rury. A tu mam wrażenie, że zaraz utoniemy. W gównie. O, super. Ciekawe, czy jak wyjdziemy z tych rur, to już nasz bohater będzie czysty, czy też nie do końca. O, znowu TAPLANKO. Lubimy to. Tak. Chcemy więcej. No idźże, czołgaj się potem. Nie możesz? Dlaczego nie? No chłopie. No właśnie. Aż musiałem się odwrócić, czy aby na pewno nie ma innego przejścia. Okej. To nie za fajna rzecz była. Okej. Nowy przeciwnik jakiś. Słyszę was.
Entry 21C. Guards on rotation. I've got to make this quick. There's a pipe leads to tank 6, yeah.
I don't see any access. I've got to find a way inside.
Okej. Kolejne dziury. Nie zapowiada się zbyt dobrze. Znowu jest dużo mazi jakiejś. No i jakieś szczątki oczywiście. Szczątki też są dość dużym problemem. Ktoś, kto miał oczyszczać tutaj rzeczy, nie radzi sobie definitywnie. To za świnia. Okej. Tam pobiegła ta świnia. Super, super. Ja tu sobie będę lutować, lutować, a on będzie sobie tu biegać, biegać. Patrzę, czy nie ma tego gówna, które ostatnimi czasy próbowało nas zaatakować. Znaczy próbowało, atakowało nas po prostu.
Power goes out and the door won't open? Typical UJC construction. Looks like it's cross-wired. Draws extra power. That's why it needs two fuse boxes. Wait.
O, jest ten ziomek. Leżysz. Ale jesteś brzydki. Jezus Maria. I tak serio, serio, nie? Ale brzydal. W ogóle mi się nie podobasz.
Get in there.
Okej. Wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, wiedziałem. Się tego spodziewałem. Dobra. Wow, podświetlone. Hello. Gdzie mam wsadzić ten drugi bezpiecznik? R? Okej. Dobra. Dzięki, Gro, za podpowiedź.
Idę stąd, bo tu są te czyraki takie, kuźwa, le. Ktoś się nie mył bardzo długo. Aha, co? I będziesz musiał tu kucać?
I need to keep following that red pipe.
Bo ja w ogóle na tą rurę nie patrzę, gościu. Nie za bardzo masz gdziekolwiek indziej możliwość przejścia, także spoko. Fajnie, fajnie. O. Jeżeli gdzieś mogę, to oczywiście tam wejdę. Tak wiem, jedno przejście z tyłu pominąłem przed wejściem do poprzedniej rury. Ale trudno. Hello. What is that? No nie gadaj, że ja miałem tu przywejść. Okej. Okay. Ale fajne. To też fajne. Cześć. Trochę to mi przypomina, jak w Borderlandsach mieliście takie skrzyneczki jeżdżące, nie? Gadające. No to coś takiego. Agresywne wejście w szafę. Ej, dostaliśmy zdróweczko. Pięknie. Bip. Patrzcie, jakie ładne połączenie. Fajnie, lucik troszku. Troszku lucik. I yummy. Ale to musi irytować, jak tak cały dzień słyszycie takie yummy, yummy, ty, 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 yummy, yummy. O, a my chyba właśnie do yummy wchodzimy. Powrotem. No, fajnie. Mam wrażenie, że słyszę te świniaki. Okej, polas. Idę tędy. Oczywiście nie mogę. No pewnie. Po co mógłbym, jak nie mogę?
Kuźwa. Czemu te czyraki tu tak wyrozrastają się mocno? No. Chciałem w baseballa zagrać, nie trafiłem. Wiedziałem, że jakieś gówno tu wyskoczy. Kredyciki, fajnie. Leżeć. Leżeć. Się tam będę skradać. Dawać, chodź tu. Kom tu, papi. O, tam jest jeszcze coś. Idę, idę. Lucik, yummy, yummy, lucik. Hello. A. Czerwona rura idzie tam. No ja najwidoczniej tam nie mogę iść. Uuu, warsztat, tak, idę. Once again, warsztat. Ostatnio dużo warsztatów widzimy. Mam wrażenie, że na przestrzeni ostatnich 3 odcinków jakoś strasznie sporo ich było. Czemu nie mogę wejść? Jak zamkniesz rurę, to będziesz mógł wejść? Okej. Czyli tam też mogę wejść, jak tak. Bo tu jest zamknięte, ale tam może być otwarte. Co nie? Też nie. Tu jest warsztat, ja chcę tam wejść, tylko jak? Polipka. Definitywnie nie tędy. Raczej gra mi nie pozwoli. Myślałem, że jak tu się zamkło, to tam też się zamkło. A to nie, dupa. Bo to zakręci, zakręci jeszcze raz i proszę, mamy. A ja na okrętkę chciałem tu łozić. No głupi. Głupi, głupi. Okej. No i proszę, odblokowane. Wspaniale. Od tej strony można, od drugiej nie było można, no bo przecież to jest logiczne. No dobra, to możemy sobie kliknąć, ale najpierw ogarniemy to. Czy możemy coś sprzedać? Konwerter energii jak najbardziej chcemy sprzedać. W idealnym stanie również. I co możemy kupić? Mamy 600 pieniążka. Callisto. To też 900. Też 900, okej.
Nie podoba się dla mnie to wcale. To moglibyśmy kupić. Strzelba Skunkworks.
Invalid selection.
700. Dobra, tak zrobimy.
Please make a selection.
Kup. No i będzie nowa broń?
Executing.
Dobrze rozumiem?
Cycle complete.
Okej. Udało się. Mamy nową broń. I jesteśmy bez pieniądzów. Dwa naboje. Naciśnij klawisz 2, aby otworzyć menu szybkiego wybierania broni. Użyj rolki myszy, by wybrać jedną z dostępnych broni. Naciśnij lewy przycisk myszy, aby wyposażyć zaznaczoną broń. Bronie mogą być również wybrane i wyekwipowane za pośrednictwem inwentarza. Okej. Oj, nie tak. Próbujemy z tym. No dobra, ale na chwilę obecną ja serdecznie wam dziękuję. Komentujcie, subskrybujcie, łapy w górę nie żałujcie. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Jeszcze tylko... Aha, okej. Aha, okej. Ciekawe zakończenie odcinka. Ciekawe, nie powiem, że nie. No dobra. No ale to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Pa.